Siadajcie, siadajcie, bo ja nie skończyłem swego wystąpienia jeszcze.
Pani doktor, jest mi niezmiernie miło, iż jako moja i wielu tu obecnych nauczycieli uczennica otrzymała Pani tak zaszczytny tytuł naukowy. W imieniu własnym, całego grona pedagogicznego, wszystkich pracowników szkoły i internatu, rodziców, a szczególnie tej wspaniałej młodzieży składam Pani najserdeczniejsze gratulacje. Jesteśmy przekonani, że nie jest to ostatni szczebel Pani kariery naukowej, czego Pani gorąco życzymy. Moniko, przyjmij od nas tę wiązankę jako wyrazy naszych najszczerszych gratulacji i życzeń sukcesów na dalszą drogę.
Nie widać. Ustawimy ten dron, jakby nie mieli gdzie.
Gaudeamus igitur, iuvenes cum sumus, gaudeamus.